Cześć, tak jak obiecałem w filmie z zadankami, zajmiemy się najpierw hydrostatyką. I tak pierwsze ciekawe zadanie znalazłem na serwisie filoma.org, który zresztą bardzo polecam, zawiera naprawdę mnóstwo ciekawych zadań. A jest to zadanie z matury z 2010 roku i brzmi ono tak. Drewniany sześcian o gęstości 900 kg na metr sześcienny i boku A równa się 500 metrów umieszczono w naczyniu z wodą o gęstości 1000 kg na metr sześcienny. Mamy tutaj rysunek i jest ono, co ciekawe, aż za 10 punktów, więc dosyć sporo. I podpunkt A. Oblicz stosunek objętości części wynurzonej do objętości części zanurzonej sześcianu pływającego w wodzie. No dobra, przełączamy się na tablicę i wypisałem sobie już tutaj potrzebne dane i szukamy stosunku objętości wynurzonej do objętości zanurzonej. No dobrze, mieliśmy podane, że sześcian pływa. Tak więc na pewno jest spełniony warunek pływania, czyli siła wyporu jest równa mg. No, czyli najprościej podstawić i zobaczymy, co z tego da się wyliczyć, czyli gęstość wody razy V zanurzone razy G równa się V całkowite, czyli V zanurzone plus V wynurzone razy gęstość sześcianu razy G. G się oczywiście skraca i może obliczmy sobie z tego, a zresztą zobaczymy, co będzie łatwiej. V zanurzone plus V wynurzone. No, obliczymy V wynurzone. V wynurzone równa się ρ wody przez ρ sześcianu VZ minus VZ. No dobrze. Mamy dane gęstość wody i sześcianu, czyli po skróceniu to będzie 10 dziewiątych VZ minus 9 dziewiątych VZ, czyli V wynurzone stanowi 1 dziewiątą V zanurzonego. Mamy wszystko wyrażone za pomocą V zanurzonego, więc teraz podstawiamy. Oczywiście to jest część dalsza tego, co jest na górze.
I stosunek wychodzi nam 1 do 9, co jest poprawną odpowiedzią. Dobrze. Teraz przyjrzyjmy się podpunktowi B. Oblicz najmniejszą wartość siły, której należałoby użyć, aby cały sześcian znalazł się pod powierzchnią wody. No dobrze. Tu mamy wodę i cały sześcian ma być pod powierzchnią. To oczywiście jest siła wyporu, a tutaj mg. Skoro cały sześcian znajduje się pod powierzchnią, to siłę wyporu zapiszemy jako <clears throat> gęstość wody razy V zanurzony, tutaj wiadomo to jest V całkowite, bo cały sześcian znajduje się pod powierzchnią, razy G. Przyrównajmy to sobie do mg. G się skraca, <clears throat> czyli gęstość wody razy V całkowite, jest to sześcian, więc objętość jest równa A do potęgi trzeciej, to jest masa, a siła, która będzie potrzebna, to będzie M razy G. Policzę to sobie na kalkulatorze i za chwilę podam wynik. No, wyszło mi, że ta siła jest równa około 1,23 Newtona, co jest poprawną odpowiedzią, bo w odpowiedziach było zaznaczone, że ta siła powinna być około 1,2 Newtona. Więc podpunkt B też nam wyszedł. Dobrze, zobaczmy dalej. Sześcian opisany w treści zadania włożono do naczynia zawierającego wodę słoną. Napisz, czy zanurzenie sześcianu w wodzie słonej zmieni się w porównaniu z jego zanurzeniem w wodzie słodkiej. No tutaj odpowiedź jest dosyć logiczna. Oczywiście zanurzenie zmieni się, bowiem woda słodka ma inną gęstość niż woda słona. Jak dobrze wiemy, słona woda ma większą gęstość, więc zanurzenie zmaleje. No i chyba mamy jeden punkt kolejny. No dobrze. I ostatni podpunkt D. Do naczynia z wodą pływającym w nim klockiem dolano oleju o gęstości w taki sposób, że górna krawędź klocka zrównała się z powierzchnią oleju. Stwierdzono wtedy, że w wodzie znalazła się część klocka w wysokości równej 1/3 A. Oblicz wartość siły wyporu, z jaką olej działa na zanurzony w nim korek.
No, tutaj najlepiej zobrazować to sobie za pomocą rysunku. W ogóle w każdym zadaniu, którego treść jest taka dosyć zawiła, najlepiej narysować sobie prosty rysunek, bowiem wtedy może się okazać, że jest to wcale nie takie trudne, a nawet banalne zadanie. No dobrze, co tutaj mamy podane? Narysujmy sobie tutaj klocek. Tutaj jest 1/3 A. To jest całe A. I wiemy, że tu jest olej, a tu jest woda. I mamy obliczyć, z jaką siłą wyporu olej działa na klocek. Siła wyporu w tym przypadku będzie sumą siły wyporu oleju i siły wyporu wody. Wiemy, ogólnie wzór na siłę wyporu to jest rho cieczy, w której się znajduje, razy V zanurzone razy G. Nie musimy liczyć V wyporu całkowitego ani wody, a tylko oleju. Tak więc zastanówmy się, jak będzie to wyglądał wzór na to. Znajduje się to w oleju, a więc gęstość oleju jest równa 850 razy V zanurzone. V zanurzone w oleju to jest 2/3 A do trzeciej. Bo 2/3 sześcianu jest w oleju, a 1/3 w wodzie i razy G. No i to się równa 850 razy napiszmy 0,67 razy 0,05 do trzeciej razy G. Teraz też chwilę mi to zajmie, ale po obliczeniu podam wynik i wyszło około 0,7 Newtona, co też jest prawidłową odpowiedzią. Tak więc widzicie, zadanie wydawało się trudne, bo aż za 10 punktów, ale z odpowiednim podejściem, z chwilą zastanowienia wcale nie było takie skomplikowane, a 10 punktów mamy już w kieszeni. I drugim zadaniem, którym się zajmiemy, które zresztą było na maturze chyba w 2017 roku, ma ono taką treść. W szklanej rurce o kształcie litery U, w której przekrój jest jednakowy w obu ramionach, znajduje się woda. Przyjmij, że poziome powierzchnie cieczy są płaskie. Górny koniec rurki leży na wysokości 8 cm nad powierzchnią wody. Rysunek obok. Oblicz maksymalną wysokość słupka oleju, który można wlać do jednego z ramion rurki.
No spróbujmy sobie to wyobrazić. Przełączam się na tablicę. I tak. Na początku w rurce jest sama woda. Potem dolano do niej oleju. Narysujmy sobie ten poziom pierwotny. Zmienię kolor i oleju dolano tyle, że sięga górnej krawędzi, więc na pewno będzie odtąd, no i załóżmy gdzieś dotąd. I tą wysokość oznaczmy sobie, tu jest ogólnie H, to jest całe. Ten odcinek jest równy 8 cm. Tutaj mamy X. I no, można też łatwo wydedukować, że woda też musiała tu podnieść się o ten X. I tutaj też mamy X. No dobrze. I co teraz można tutaj wykombinować? Przede wszystkim można napisać, że ciśnienia całkowite po lewej i po prawej stronie są takie same. Tak więc rho wody razy G razy wysokość tej wody plus PA równa się rho oleju, no tu O, plus G, ojej, razy G. O, tu już głupoty zaczynam pisać. Razy wysokość oleju plus PA. PA się skracają. I teraz zastanówmy się, jak będzie z tymi wysokościami. Gęstość wody razy G. Ta wysokość wody jest równa 2x, ponieważ teraz patrzymy względem tego poziomu, tego zaznaczonego na czerwono, bo teraz właśnie w tym miejscu jest jednakowe ciśnienie, poziom jednakowego ciśnienia. 2x równa się gęstość oleju razy G razy 8 plus x. No dobrze, i chyba będzie trzeba coś z tego wzoru pokombinować. Oczywiście g też się skrócą i rzeczywiście mamy dane ro wody i oleju, więc powinno się tutaj dać coś obliczyć. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Czyli ro wody razy 2x dzielone przez ro oleju równa się 8 plus x. Teraz podzielimy sobie obie strony przez 2x, czyli ro wody przez ro oleju równa się 8 plus x na 2x. I ten ułamek po prawej stronie rozbijemy sobie, tutaj w nawiasie go rozbiję, żebyście wiedzieli jak. No to jest po prostu 8 na 2x plus x na 2x, a z kolei x na 2x to jest po prostu 1 druga, tak? Czyli mamy, że ro wody przez ro oleju równa się 8 przez 2x plus 1 druga. Przenosimy 1 drugą na lewą stronę i teraz napiszę tutaj od lewej strony, czyli ro wody przez ro oleju minus 1 druga 8 przez 2x. Sprowadzam teraz do wspólnego mianownika to, co mam po lewej stronie. I za chwilę podstawię jednostki i podzielę się z Wami wynikiem. Tutaj po podstawieniu i po pomnożeniu na krzyż wyszło mi x równe około 5,56 cm. Oczywiście ta wysokość oleju będzie równa 8 plus x centymetrów, czyli wysokość oleju równa się około 13,56 cm, co też jest odpowiedzią jak najbardziej ok.
I dobrze, i jeszcze zostały nam dwa fajne zadanka. Przedostatnie ma następującą treść. Do naczyń połączonych w kształcie litery U wlano ciecz 3, następnie do ramion rurki dolano ciecze 1 i 2, także górny poziom cieczy 1, 2 był jednakowy. Ciecze nie mieszają się ze sobą i gęstości są różne. Tak się rozmieściły. No i zapisz poprawną relację między gęstościami cieczy. No co mogę tutaj powiedzieć? Na początku była ciecz 3, potem dolano do niej ciecz 1, no i potem wyrównano cieczą 2. Skoro wyrównano cieczą 2, to znaczy, że poziom cieczy tutaj trzeciej po prawej stronie był niższy niż ten po lewej. A z tego jasno wynika, że ciecz trzecia musiała mieć większą gęstość niż ciecz pierwsza. Więc na drodze dedukcji dochodzimy do konkluzji, że poprawnymi odpowiedziami mogą być B lub D. Dalej zastanówmy się, jak to jest z tą cieczą drugą. Jak widać, nie może ona jakoś znacząco wpłynąć na poziom cieczy pierwszej. No tak nie może za bardzo ich zmienić, więc jej gęstość musi być mniejsza zarówno od cieczy 1 i 3, no a to prowadzi tylko do jednego wniosku. Poprawną odpowiedzią jest odpowiedź D. I na koniec takie proste zadanie, które jedyne co wymaga, to trochę pomyślenia. A brzmi ono tak. Na siłomierzu zawieszono kula, następnie zanurzono ją w wodzie. Kula zawieszona na siłomierzu ma wartość 15. Siłomierz pokazywał wartość 15 newtonów, a gdy zawieszono, a gdy zanurzono ją do wody, wartość wynosiła 12. Siła wyporu działająca na kulkę zanurzoną w wodzie ma wartość, no ta wartość będzie oczywiście różnicą wartości na siłomierzu, gdy była zawieszona i gdy była w wodzie, czyli będzie 15 minus 12 to się równa 3 newtony. Ciężar wody wypartej przez kulę jest równy. No, ciężar wody jest równy sile wyporu, tak więc on będzie równy również 3 newtony. Dalej, masa wypartej wody jest równa, no, mamy wynik podać w gramach. Wiemy, że masa to jest gęstość razy objętość.
Tak więc masa będzie równa no gęstość, a przepraszam, nie ten wzór. Oczywiście tutaj trzeba skorzystać z poprzedniego podpunktu. M razy G równa się 3 newtony. Za G przyjmijmy sobie 10. Tak więc M równa się 0,3 kg, czyli 300 gram. I dalej, gęstość wody wynosi 1 gram na centymetr sześcienny. Objętość wypartej wody wynosi więc... O, i teraz właśnie skorzystamy z tego wzoru. A objętość to będzie równa masa przez gęstość. Objętość równa się... No, mamy gęstość podaną w gramach na centymetr sześcienny, masę też mamy tu wyżej w gramach, więc można przejść to bez zamiany jednostek. I to będzie 300 dzielone przez 1, czyli objętość równa się 300 centymetrów sześciennych. Jednak zawsze, gdy nie ma podane, w jakiej jednostce mamy wyrazić, zawsze musimy po prostu posługiwać się jednostkami SI, więc 300 centymetrów sześciennych musimy zamienić na metry sześcienne. Zmienię kolor, żeby może było trochę lepiej widać. I wiemy, że 1 metr, oj, ten to jednak jest trochę do kitu, może lepiej zostanę przy czerwonym. 1 metr równa się 10 do drugiej centymetrów. Tak więc 1 metr sześcienny będzie równy, tu jest oczywiście trójka, 10 do drugiej i jeszcze do trzeciej, to się równa 10 do szóstej centymetrów sześciennych. Centymetrów sześciennych. Tak więc 300 centymetrów sześciennych równa się 3 razy 10 do minus czwartej metra sześciennego, czyli trójka jest na czwartym miejscu po przecinku. Dobrze, teraz tutaj zetrę to, co mam po prawej stronie, ponieważ wszystko, co ważne, mam tutaj napisane.
I robimy dalej. Objętość kuli jest równa. No, wiemy, że ciężar wody i siła działająca na kulę zanurzoną w wodzie jest taka sama. Skoro kula jest zanurzona w wodzie, to jest cała zanurzona, całą swoją objętością, więc objętość kuli będzie taka sama jak objętość wypartej wody, czyli będzie równa 300 cm3, czyli 3 razy 10 do minus czwartej metra sześciennego. Z kolei jej masę najłatwiej obliczymy właśnie wiedząc to, że kula zawieszona w siłomierzu siłomierz pokazał wartość 15 N, czyli 15 to się równa masa kuli razy G, czyli masa kuli, jeśli oczywiście za G przyjmiemy 10 metrów na sekundę kwadrat, wynosi około 1,5 kg. I ostatni podpunkt F. Gęstość kuli jest zatem równa. No jak już wspomniałem, masa to jest gęstość razy objętość, czyli gęstość kuli równa się masa, czyli 1,5 kilo, dzielone przez objętość, tutaj właśnie już w metrach sześciennych, ponieważ wyżej napisaliśmy kilogramy, 0, 0, 0, 3 i po policzeniu na kalkulatorze daje nam to wynik 5000. Tak więc gęstość kuli wynosi 5000 kg na metr sześcienny. Mam nadzieję, że te zadania okazały się dla Was pomocne i chociaż nawet kilka wniosków, do których doszliśmy podczas ich rozwiązywania, przyda Wam się zarówno w szkole, jak i na maturze, a także potem na studiach. Byłbym zatem wdzięczny, jeżeli polubicie ten film, no możecie też napisać komentarz, z czym macie problem i zapraszam do kolejnych. Dziękuję i do zobaczenia.